O Maryjo, czemu biegniesz w niebo? Z jaką spieszysz do Boga potrzebą? Czy cię wstyd już twej ubogiej chatki? Czy ci żal jest twej już zmarłej matki? Ty nas żegnasz. Co twój znaczy zgon? Nie płaczemy, bośmy przekonani, że cię czeka w niebie chwały tron. Przynieśliśmy bieluteńkie szaty, niesie mirrę, olej i bławaty. Czemu niknie z rąk naszych Twe ciało, jakby z duszą do nieba leciało? Inni pragną mieć sławne pogrzeby, Ty porzucasz
marny śmierci strój.
Nie masz troski o żadne potrzeby, bo cię w niebie wita już Syn Twój. O Maryjo, Aniołów Królowo, nie zapomnij na Jezusa słowo. Choć królewską masz już w niebie postać, Ty nam musisz, musisz matką zostać, bo bez Ciebie żyć nie możem dzieci.
Nam to przyrzekł i dotrzyma Bóg, że gdy dusza z ciał naszych uleci, na wieki będzie u Twych nóg.
że
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Łaska i pokój od tego, który był, który jest i który przychodzi, niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
Gromadzimy się dzisiaj na Eucharystii w uroczystość Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Tą uroczystością chcemy podkreślić zasługi Maryi, jakie miała w historii zbawienia, a przez to, że była bez grzechu pierworodnego poczęta i bez żadnej winy uczynkowej, wierzymy, że zaraz po swej ziemskiej wędrówce została wzięta z ciałem i duszą do nieba. Dzisiejsza Dzisiejszy dzień to również święto Wojska Polskiego. Dziękujemy zatem Panu Bogu za tych wszystkich, którzy służą w obronie naszej ojczyzny. Aby nasz udział w tej Eucharystii był godny, przeprośmy Pana Boga za wszystkie nasze winy, zaniedbania. Szafarzy Komunii Świętej z naszej parafii, ich rodzin, z prośbą o Boże błogosławieństwo i wszelkie potrzebne łaski. Przy tej okazji bardzo serdecznie dziękuję naszym szafarzom za ich posługę, za to, że zanoszą, tak jak Maryja, Chrystusa do chorych i starszych wiekiem parafian. Przeprośmy Pana Boga za nasze grzechy. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych, i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, a odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu Nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu Jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Który gładzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze. Który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami. Albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym w chwale Boga Ojca. Amen. Módlmy się. Wszechmogący, wieczny Boże, Ty wziąłeś do niebieskiej chwały ciało i duszę niepokalanej dziewicy Maryi, Matki Twojego Syna. Spraw, abyśmy nieustannie troszczyli się o dobra duchowe i wysłużyli sobie udział w jej chwale. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Czytanie z Księgi Apokalipsy świętego Jana Apostoła. Świątynia Boga w niebie się otwarła i Arka Jego Przymierza ukazała się w Jego świątyni. Potem ukazał się wielki znak na niebie. Niewiasta obleczona w słońce i księżyc pod jej stopami, a na jej głowie wieniec gwiazd 12. Ukazał się też inny znak na niebie. Oto wielki smok ognisty, ma 7 głów i 10 rogów, a na głowach 7 diademów. Ogon jego zmiata trzecią część gwiazd z nieba i rzucił je na ziemię. Smok stanął przed mającą urodzić niewiastą, ażeby skoro tylko porodzi, pożreć jej dziecko. I porodziła syna, mężczyznę, który będzie pasł wszystkie narody rózgą żelazną. Dziecko jej zostało porwane do Boga i do jego tronu. Niewiasta zaś zbiegła na pustynię, gdzie ma miejsce przygotowane przez Boga. I usłyszałem donośny głos mówiący w niebie: Teraz nastało zbawienie, potęgą i królowanie Boga naszego i władza Jego pomazańca. Oto słowo Boże.
Stoi królowa po Twojej prawicy.
Stoi królowa po Twojej prawicy.
Tron Twój, Boże, trwa na wieki, berłem sprawiedliwym berło Twego królestwa. Córki królewskie wychodzą na spotkanie z Tobą. Królowa w złocie z Ofiru stoi po Twojej prawicy.
Stoi królowa po Twojej prawicy.
Posłuchaj, córko, spójrz i nakłoń ucha. Zapomnij o swym ludzie, o domu Twego ojca. Król pragnie Twego piękna, on Twoim Panem, oddaj mu pokłon.
Stoi królowa po Twojej prawicy.
Córa królewska wchodzi pełna chwały, odziana w złotogłów. W szacie wzorzystej prowadzą ją do króla, za nią prowadzą do ciebie dziewice jej druhny.
Stoi królowa po Twojej prawicy.
Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, Chrystus zmartwychwstał jako pierwszy spośród tych, co pomarli. Ponieważ bowiem przez człowieka przyszła śmierć, przez człowieka też dokona się zmartwychwstanie. A jak w Adamie wszyscy umierają, tak też w Chrystusie wszyscy będą ożywieni, lecz każdy według własnej kolejności. Chrystus jako pierwszy, potem ci, co należą do Chrystusa w czasie Jego przyjścia. Wreszcie nastąpi koniec, gdy przekaże królowanie Bogu i Ojcu i gdy pokona wszelką zwierzchność, władzę i moc. Trzeba bowiem, ażeby królował, aż położy wszystkich nieprzyjaciół pod swoje stopy. Jako ostatni wróg zostanie pokonana śmierć. Oto Słowo Boże.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja,
alleluja. Maryja została wzięta do nieba, radują się zastępy aniołów.
Alleluja.
Alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
W tym czasie Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry do pewnego miasta w pokoleniu Judy. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. A gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała ona okrzyk i powiedziała: Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jesteś, któraś uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane ci od Pana. Wtedy Maryja rzekła: Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawcy moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, święte jest imię Jego, a Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Dzisiejszą uroczystość nasze oczy zwracają się ku Maryi, Matce Jezusa Chrystusa.
A skoro wyznajemy Jezusa jako naszego Boga, dlatego też mówimy o Matce Bożej. O tej Matce, która zrodziła Go tutaj na ziemi, a później niosła, przyjęła Słowo Boże i zaniosła to Słowo właśnie Jezusa do swej krewnej Elżbiety. To słyszeliśmy dzisiaj w Ewangelii. To taka pierwsza misja Maryi, przyjąć Słowo i dzielić się tym Słowem, owocem tego Słowa ze swoją krewną, z Maryją, a później i z całym światem. I też w Apokalipsie świętego Jana widzimy obraz niewiasty. Najczęściej odnosimy ten obraz właśnie do Maryi. Często słyszymy to czytanie właśnie w święta maryjne, ale egzegeci mówią, że ten obraz ma jeszcze większe i głębsze znaczenie, że jest to obraz Kościoła jako matki, jako niewiasty. Widzimy w tej Apokalipsie, w tej wizji świątynię Boga, która ukazała się Janowi, apostołowi, i zobaczył Arkę Jego Przymierza. Arka Przymierza to był właśnie ten widzialny znak obecności Boga na ziemi. Izraelici, dla nich była to największa cenność, to był największy skarb, jaki posiadali. Troszczyli się o nią, nosili ją wszędzie, gdziekolwiek szli. Wychodząc z Egiptu, również zabierali ją na wojny, właśnie po to, aby czuć tą obecność Pana Boga, aby mieć ten znak, że Bóg jest z nimi. Dlatego też i Maryja nazywana jest Arką Przymierza, bo to właśnie ona, tak jak Arka Przymierza w Starym Testamencie zawierała w sobie tą chwałę Boga, tak i w Maryi zawarła się chwała Boga, Jezus Chrystus. To właśnie poprzez nią przyszedł na świat. Ale właśnie obraz Kościoła jest tym obrazem niewiasty, która daje życie, bo to w Kościele otrzymujemy życie poprzez sakramenty, przede wszystkim poprzez sakrament chrztu. To Kościół nas karmi ciałem Chrystusa i pozostałymi sakramentami, które Pan Bóg nam daje dla naszego zbawienia, dla naszego umocnienia. To właśnie Kościół jest naszą matką rodzącą nas do życia wiecznego. Sama nazwa, sama słowo Kościół w języku greckim, w którym pisze Jan Apostoł swoją Apokalipsę, jest właśnie rodzaju żeńskiego, eklezja, czyli ta eklezja, ta niewiasta. I niewiasta obleczona w słońce, a księżyc pod jej stopami, to również przywodzi nam na myśl scenę z przemienienia pańskiego, kiedy twarz Jezusa jaśniała jak słońce, a jego szata była Biała jak śnieg, zanotował ewangelista. Słowo białe jest tym samym słowem, którym określa się właśnie księżyc, biel księżyca, biel księżycową. Stąd widzimy, że właśnie Jezus Chrystus przychodzi w swoim Kościele. Jest tym, który jest obleczony w słońce i który jest obecny w Kościele, obleczony w Kościół. A nawet i słowa o prześladowaniu, o tym, że jakiś smok wielki, ognisty chciał pożreć to dziecię narodzone przez niewiastę, to również przywodzi na myśl prześladowania, jakie dotykały pierwszych chrześcijan. Wielki smok, który ma 7 głów, jest tutaj zakamuflowanym stwierdzeniem, że to właśnie Rzym prześladuje chrześcijan, bowiem, jak wiemy, Rzym położony jest na 7 wzgórzach, dlatego mowa tutaj o 7 głowach smoka. I to Rzym był, Imperium Rzymskie było tym pierwszym, które prześladowało właśnie dopiero co narodzone dziecię Boże, czyli Kościół, który dopiero co się rodził, umacniał. Dlatego też ta dzisiejsza uroczystość, chociaż oddajemy cześć Matce Bożej, również i naszej Matce, którą w testamencie z krzyża otrzymaliśmy jako matkę, jest przede wszystkim też uroczystością całego Kościoła. Oddajemy cześć Panu Bogu i dziękczynienie właśnie za Kościół, który On nam daje, którym nas karmi, zbawia, który nas rodzi do życia wiecznego. Maryja jest tym pierwszym doskonałym dzieckiem Kościoła, która została zbawiona, która właśnie poprzez swoje życie ziemskie, podobne do naszego, pełnego trudów, trosk, ale pewnie też i radości, też różnych innych wydarzeń, za które była wdzięczna Panu Bogu, jest tym obrazem właśnie chrześcijanina, właśnie tego, który ma iść, który ma się narodzić w Kościele i w tym Kościele zmierzać na spotkanie z Bogiem. Bądźmy zatem wdzięczni Panu Bogu za Maryję, która jest naszą matką, siostrą, przewodniczką w drodze, w życiu, w Kościele, w tej drodze, która nas prowadzi do Boga. Amen. A teraz powstańmy i wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami. Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało.
To dla nas ludzi i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem. Ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Piłatem, został umęczony i pogrzebany. I zmartwychwstał dnia trzeciego, jak oznajmia Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwu Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. W jeden święty, powszechny i apostolski Kościół wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen. Wierząc Bogu jak Maryja, z bezgraniczną ufnością wołajmy w naszych potrzebach.
Będziemy powtarzać: Królowo w niebo wzięta, wstawiaj się za nami. Królowo w niebo wzięta, wstawiaj się za nami. Módlmy się za Kościół Święty, aby wzorem Najświętszej Maryi Panny zanosił Bogu wdzięczne hymny za łaski darowane swemu ludowi. Królowo w niebo wzięta, wstawiaj się za nami. Módlmy się za Polskę i Polaków, abyśmy byli ostoją wartości chrześcijańskich i prawa Bożego w Europie i na świecie. Królowo w niebo wzięta, wstawiaj się za nami. Módlmy się za rolników, aby ich praca przynosiła obfite plony, by nie było głodu w naszym kraju i na świecie oraz byśmy chętnie korzystali z darów natury. Królowo w niebo wzięta, wstawiaj się za nami. Módlmy się za wojsko polskie, aby wyryte w sercach żołnierzy zawołanie Bóg, honor, ojczyzna utwierdzało ich wysokie morale i siłę ducha. Królowo w niebo wzięta. Módlmy się za naszych bliskich zmarłych, szczególnie zmarłych z rodzin nadzwyczajnych szafarzy. Módlmy się też za tych, którzy oddali życie w walkach o niepodległość naszej ojczyzny, aby Bóg dał im radość pośród świętych w swoim królestwie. Królowo w niebo wzięta, wstawiaj się za.
Niech z naszych serc popłynie uwielbienie za dar posługi nadzwyczajnych szafarzy Komunii Świętej. Niech Bóg będzie uwielbiony w waszych sercach, w sercach waszych rodzin. Dobry Boże, niech Maryja w niebo wzięta pomaga śpiewać wam w waszej posłudze Magnificat, idąc do chorych, miłując wasze żony, dzieci, służąc Kościołowi. Niech rozpala was Duch Boży radość, pokój, miłość i zachwyt z tego, że dotykacie swoimi dłońmi Pana i towarzyszycie chorym często w ostatnich ich chwilach, pomagając w przejściu do domu Ojca. Królowo niebowzięta, wstawiaj się za nami. Módlmy się za nas tutaj zgromadzonych, abyśmy w cudzie naszego codziennego życia dostrzegali Boży plan miłości i byli za to wszechmocnemu Bogu wdzięczni. Królowo wzięta, wstawiaj się za nami.
Tobie, Boże, za wstawiennictwo Najświętszej Maryi Panny Królowej w niebo wziętej, przynosimy nasze troski i prosimy, wysłuchaj nas przez Chrystusa Pana naszego.
Amen. Numer 378. Gwiazdo zaranna, śliczna jutrzenko, niepokalana Maryjo Panienko, bez pierworodnej zmazy poczęta, módl się za nami, Królowo Święta. Bez pierworodnej zmazy poczęta, módl się za nami, Królowo Święta. Ty, co jak słońce w niebie jaśniejesz.